Ból fantomowy. Ból odczuwany w miejscu nieistniejącej amputowanej kończyny. Także cierpienie odczuwane z powodu braku czegoś, co się utraciło. Wąż budzi się ze snu. Snu, który był więzieniem, wygnaniem. Niekompletny, okaleczony, zmuszony pełzać niczym gad, którym jest. Demon zemsty, duch pozbawiony tożsamości i przeszłości. Jadowity, zgnębiony. Oto kim jest człowiek, który sprzedał świat. Phantom Pain nie jest tylko podtytułem najnowszego Metal Gear Solid, to motyw przewodni opowieści o człowieku, którego nazywają Big Bossem. Opowieści o stracie. Stracie tożsamości, czasu, celu, języka, życia. Ale czy Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain jest grą, po ukończeniu której poczujemy fantomowy ból?
You're a legend in the eyes of those who live on the battlefield.
Stop hurting. Finish her.
I'm sure you'll see the bigger picture eventually.
This pain is ours, and no one else's.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Venom Quaz, a to jest recenzja gry Hideo Kojimy w wersji na konsolę PlayStation cztery. Gra wyszła też na Xbox One i P C z systemem Windows. Ech, boli. Skończyłem tego Metal Geara i boli, bo to prawdopodobnie ostatni Metal Gear Hideo Kojimy. Serii, która ma już dwadzieścia osiem lat i opowiedziała wiele świetnych, nawet jeśli dość dziwnych historii. Phantom Pain jest pod pewnymi względami najlepszą odsłoną tej serii, jaka powstała, ale niestety pod innymi nie jest. I chociaż bardzo trudno mówić o tej grze nie wspominając o fabule, to postaram się, aby ta recenzja była tak bardzo pozbawiona spoilerów, jak to tylko możliwe. Dla osób, które średnio znają serię Metal Gear, piąta część jest interquelem, czyli opowieścią osadzoną pomiędzy innymi częściami. Phantom Pain to bezpośrednia kontynuacja Ground Zeroes i najbliżej powiązana jest z M G S trzy, Portable Ops oraz Peace Walkerem, czyli tą częścią serii, której akcja toczy się w okresie zimnej wojny, opowiadając o Big Bossie. W odróżnieniu od bardziej współcześnie osadzonych Metal Gearów, w których bohaterem był jego sklonowany niby syn Solid Snake i czasami niejaki Raiden. Hmm, chyba tylko bardziej zaciemniam obraz zamiast go rozjaśniać. Więc tylko dodam, odpowiadając na często pojawiające się pytanie, że w The Phantom Pain da się grać bez znajomości fabuły pozostałych części, ale przegapi się bardzo dużo nawiązań. Dlatego zalecałbym, jeśli nawet nie zagrać, to przynajmniej przeczytać sobie streszczenia fabuł Metal Gear Solid trzy oraz Peace Walkera i zagrać w Metal Gear Solid pięć Ground Zeroes, czyli teoretycznie samodzielny tytuł, będący tak naprawdę dość krótkim prologiem do Phantom Pain. I oto Po dość nieprzyjemnych wydarzeniach z Ground Zeroes, nasz protagonista budzi się z dziewięcioletniej śpiączki, z odłamkiem wbitym w głowę i powietrzem w miejscu, gdzie dawniej była jego ręka. A świat ewidentnie nie jest zachwycony jego przebudzeniem, nasyłając na niego skrytobójców. Tak zaczyna się kolejna historia, w której człowiek o pseudonimie Snake będzie odbudowywał swoją korporację wojskową, mścił się na tych, którzy odebrali mu dziewięć lat życia, próbował rozwikłać tajemnicę niemej mistrzyni karabinu snajperskiego o wymownym, czy może małomównym imieniu Quiet, a w tle będą trwały zastępcze wojny z udziałem dziecięcych żołnierzy i oczywiście wystąpi przynajmniej jeden robot bojowy. Jeśli graliście w Ground Zeroes, to wiecie, czego się spodziewać po rozgrywce, bo od strony mechaniki to dokładnie to samo, ale z o wiele większą ilością gadżetów i innych zabawek. To nadal jedna z najlepszych skradanek, jakie powstały, oczywiście pełna swoich dziwactw w stylu kartonowych pudeł czy odrzutowych pięści oraz sztucznej inteligencji przeciwników działającej według konkretnych schematów, ale z drugiej strony zaopatrzonej w niesamowicie spójne i różnorodne systemy. Kolejny raz przemiesza się tu obsesyjne wręcz podejście do technologii wojennej i totalne growe szaleństwo, bo są tu zużywające się tłumiki, które w latach osiemdziesiątych faktycznie szybko się zużywały, czy balonikowa metoda transportowania ludzi i sprzętu o nazwie Fulton, z której faktycznie korzystało w tamtych czasach C I A. Ale z drugiej strony będziemy tym Fultonem porywać czołgi i zwierzęta, a plakatami naklejonymi na pudła omamimy wrogich strażników. Oto dobrodziejstwo inwentarza Hideo Kojimy. Trzeba je przyjąć w pełni albo odpuścić. Zabawek jest masa. Poza niekończącą się listą spluw napotkamy tu różne typy protezy ręki pozwalające na przykład razić prądem, pojeździmy wszelkiego typu pojazdami wojskowymi, a w wyprawach towarzyszyć nam będą różni sojusznicy, chociażby osłaniająca nas Quiet ze snajperką czy oznaczający wrogów pies. Nie chcę tu wymieniać ich wszystkich oraz ich możliwości, aby nie psuć nikomu radości odkrywania ich samemu. Rozbawiło mnie to, że jeden z gadżetów, fantomowe cygaro, przyspiesza upływ czasu, pozwalając zmienić porę dnia przed atakiem na jakąś bazę. Chyba nie widziałem jeszcze nigdzie tak dosłownego komunikatu przekazywanego przez grę, że palenie skraca życie. Większość akcji rozgrywa się na dwóch ogromnych mapach, czyli na terenie Afganistanu złożonego z dość korytarzowych wąwozów i zdecydowanie bardziej otwartych terenów afrykańskich. Zabawne, że nie ma tam żadnych cywilów, ale może to lepiej, iż Japończycy nie brali się za prezentowanie afgańskich mudżahedinów, bo mogłoby to być dość groteskowe. Teren obsiany jest bazami oraz jednostkami wojskowymi i w tej przestrzeni będziemy wykonywać zarówno misje fabularne, jak i poboczne. Proste zadania w stylu uratowania jakiegoś więźnia lub zniszczenia kilku czołgów. Ale to nie wszystko. Phantom Pain ma systemy zbudowane na systemach. To nie tylko skradanka. Rozwijamy tu też bazę, porywamy żołnierzy o różnych umiejętnościach, aby dołączyć ich do naszej organizacji i wynaleźć nowy sprzęt, a gdzieś w połowie całej opowieści zaczniemy też budować pomniejszą bazę, na którą mogą napadać inni gracze, aby wykraść nasze zasoby, głównie ludzkie.
Ot, taki asynchroniczny multiplayer. Ale to dopiero po jakichś trzydziestu czterdziestu godzinach grania. Tu też pojawiają się dosyć haniebne mikrotransakcje, ale na szczęście da się je bez problemów ignorować. Niemniej to dość niesamowite, że po kilkudziesięciu godzinach grania nadal dostajemy tu nowe i wcale nie małe systemy zmuszające nas do zarządzania personelem, pozyskiwania środków na rozwój i tak dalej. Całość przechodzenia gry zajęła mi ponad osiemdziesiąt godzin, a i tak po skończeniu fabuły gra nadal twierdziła, że mam tylko niecałe sześćdziesiąt procent ukończenia. Ogromny, genialny tytuł od strony rozgrywki. Wrażenie robi też to, iż oto gra na P S cztery pomimo sporego otwartego świata śmiga w bardzo stabilnych sześćdziesięciu klatkach na sekundę w Full H D i tylko czasem lekko przytnie przy jakimś przerywniku filmowym. Oczywiście widać, że grafika została do tego odpowiednio uproszczona, ale rzecz nadal wygląda świetnie i działa jeszcze lepiej. I cóż, mógłbym opowiadać o tym, co ta gra pozwala zrobić pewno jeszcze z godziny, ale sądzę, że większość tych zabawek lepiej poznać samemu i samodzielnie nauczyć się z nich korzystać. Chyba nie ma drugiej gry, która pozwalałaby tak manipulować przeciwnikami. Genialna skradanka i mam wrażenie, że trochę nie wychodzi mi przekazanie tego, jak dobra jest tu rozgrywka. Jest niesamowicie dobra. O, taka dobra. Niestety warstwa fabularna nie jest tu bez znaczenia i z nią mam sporo problemów. Tak naprawdę opowieść o jadowitym wężu przez większość czasu jest naprawdę dobra. Może prolog jest nieco przydługi i pełen niejasnych wydarzeń, ale wszystko to jest dość ważne później. Po prologu fabuła podawana jest w sposób urywany, bo otwarta struktura rozgrywki i masa pobocznych zadań sprawia, że nierzadko spędzamy godziny nie mając z główną opowieścią żadnego kontaktu. Ale to nie jest nawet problem. W ogóle przez dwie trzecie fabuły rzecz rozwija się świetnie. Mamy wyrazistych antagonistów, tajemnice do rozwikłania, budowanie relacji z towarzyszami walki, zbieranie drużyny i wiele innych elementów. Phantom Pain ma całe masy pełnych emocji wydarzeń. Obserwowanie, jak znaleziony na pustyni szczeniak wyrasta na bojowego psa, niepewna relacja z Quiet, dramat Kazuhiry, wszystko to ma moc. Ale po dwóch trzecich opowieści dzieje się coś dziwnego. Okazuje się, że misji fabularnych pozostaje już nie za wiele, a sporo z nich to trudniejsze wersje zadań, które już wykonywaliśmy. Takie wyzwania to nawet fajny pomysł. Misja, którą wykonujemy bez gotowego wyposażenia, korzystając jedynie z oręża i sprzętu pozyskiwanego na polu bitwy, jest całkiem świeżym doświadczeniem. Nawet kiedy gra się ją drugi raz. Ale wrzucenie tego między misje fabularne wywołuje wrażenie, jakby ktoś tu chciał dopchnąć listę zadań, bo skończył się budżet na wyprodukowanie nowych. Co zabawne, tych wyzwań nie trzeba nawet wykonywać, bo wszystkie nowe misje z nową fabułą można odblokować bez tego, więc jeśli niczego nie chcemy powtarzać, to tak naprawdę nie musimy. Ale wtedy okaże się, że ostatni segment gry będzie bardzo krótki i wyraźnie czegoś mu brakuje. To znaczy, sądzę, że niektóre z tych braków są celowe. Pamiętajcie, że to gra Hideo Kojimy, a ten człowiek nigdy nie robił niczego zgodnie z ustalonymi zasadami. Phantom Pain wykonuje kilka naprawdę ciekawych ruchów, aby gracz poczuł tytułowy ból fantomowy.
Ów brak, poczucie straty. Nie chcę spoilerować, więc tu więcej nie powiem, ale jeśli już graliście, to tu macie link do krótkiego filmiku, w którym ze spoilerami wyjaśniam, o co mi chodzi. Ale jeśli jeszcze nie ukończyliście Phantom Paina, nie klikajcie pod żadnym pozorem. Niestety wrażenie, że czegoś tu brakuje, nie jest jedynie efektem narracyjnych zabiegów Kojimy. Jeden z ważnych wątków pozostaje absurdalnie niedomknięty i tylko jakieś zakulisowe materiały dodatkowe zdradzają, że do gry nie trafiła duża, ważna sekwencja. Cóż, przynajmniej z nich można się dowiedzieć, jak ten wątek miał się zakończyć. Ponadto samo zakończenie ze świetnym, zaskakującym twistem fabularnym nadchodzi jakoś tak nagle. Gramy sobie spokojnie, fabuła się rozwija i gra nagle zachowuje się, jakby chciała nam powiedzieć: o rany, która to już godzina, ale się zasiedziałem? Dobra, ja spadam, a ty masz tu finał. Nara. Brakuje jakiegoś wprowadzenia do tego finału, czegoś, co by do niego prowadziło jakkolwiek. Ot, rozwijamy inne wątki, nagle BAM! Objawienie! Trudno powiedzieć, czy to Hideo Kojima źle zarządzał budżetem, czy może Konami zdecydowało się ograniczyć wydatki. Faktem jest, że Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain od strony fabularnej jest grą niedokończoną. Z jednej strony dopracowaną od strony rozgrywki, oferującą dziesiątki godzin zabawy, liczne systemy, ale opowieść jest niedokończona. Zabrakło pieniędzy na przerywniki filmowe i prawdopodobnie dodatkowe lokacje. Nieco w miesiąc po premierze wystartował tryb sieciowy, czyli Metal Gear Online. No, na konsolach, bo pecetowa wersja dostanie go dopiero w przyszłym roku. Nie mam pojęcia dlaczego, może ktoś po prostu nie lubi musztardy. Metal Gear Online nie jest sam w sobie niczym nowym, ale w czasach M G S cztery problemem było to, że tryb sieciowy korzystał z tego samego sterowania interfejsu co singlowa gra, a te były jednak nieco toporne. W singlowej skradance się sprawdzały, ale w multiplayerowym chaosie już niekoniecznie. Tutaj teoretycznie mamy tę samą sytuację, ale sterowanie i interfejs M G S pięć są tak dobre, że sprawdzają się i w multiku. Więc gra się w to świetnie. Strzelanie, skradanie się, duszenie i porywanie balonikami innych graczy to świetna zabawa. Póki co gra ma tylko trzy tryby. Drużynowy deathmatch, w którym można ukraść fragi gracza, porywając go fultonem, co potrafi całkiem odwrócić szalę zwycięstwa, opanowywanie punktów na mapie i wykradanie dysków z danymi. I gra się w to naprawdę fajnie, ale z jakiegoś powodu Metal Gear Online niespecjalnie potrafi przekonać graczy do koncentrowania się na zadaniach danego trybu. W jaki byśmy nie grali, rozgrywka i tak szybko przemienia się w fultonowy deathmatch. Czasem wszystkie te singlowe mechaniki sprawdzają się świetnie, innym razem czułem się, jakbym grał w stare Call of Duty z dzikimi nożownikami, ale tu zamiast nożowników byli kolesie wyskakujący zza rogu, rzucający cię na glebę i odsyłający do niebiosów balonikiem. Mimo wszystko podstawy wydają się solidne, a przyszłość Metal Gear Online zależy od tego, jak Konami będzie balansować i rozwijać ten multiplayer. Tego niestety nie sposób przewidzieć. Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain testowałem też przy użyciu usługi Remote Play i skradankowa formuła gry sprawia, iż lekkie opóźnienia nie miały negatywnego wpływu na rozgrywkę. No, w trybie sieciowym już miały, bo tam akcja toczy się szybciej, ale ogólnie nie polecam grania zdalnego w żadną multiplayerową grę.
Na Vicie M G S pięć ma swój własny układ sterowania, który sprawdza się nieźle, chociaż mógłby nieco mniej korzystać z tylnego panelu dotykowego. Innymi słowy, widziałem wygodniejsze rozwiązania, ale nie jest źle. Na Xperiach z padem gra się świetnie. I oto cały Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain. Prawdopodobnie jedna z najlepszych skradanek, jakie powstały, przy tym jest to tytuł świetnie przygotowany od strony optymalizacji. Gdyby tylko fabularnie rzecz nie była tak pocięta na końcu, mielibyśmy do czynienia z jedną z najlepszych gier, jakie powstały. A tak mamy tylko bardzo, bardzo dobrą produkcję. Niezależnie od tego wznoszę toast na cześć Kojima Productions za dwadzieścia osiem lat wspaniałych opowieści o solidnym wężu i dużym szefie. Dzięki, Hideo i spółko. I cóż, udanego porywania wrogich żołnierzy, czołgów i niedźwiedzi balonikami. Game on!